Hej, cześć, ja jestem Rex player i w tym odcinku zagramy sobie w Michel's Zombie. Dobra, teraz zaczynamy. Okej.
Power levels critical. Shutting down.
Na razie tutaj nie widzę żadnego zombiaka oczywiście, tak. O, tutaj jest jeden, okej. To od razu, no. O, kolejny. Gdzie są następne? Dawać mi tutaj następnych, ja chcę następne. O, dobra, jest kolejny. No i dobrze. Budujemy sobie tylko barierę. O, kolejny, dobra. Na hita lecicie, łatwo z wami, tyle i tyle powiem. Bariery sobie odbudujemy, aby dłużej przechodzili oczywiście. Dobra, tutaj kolejne. Tak, tutaj też odbudujemy sobie, a czemu by nie? Dopóki nie ma oczywiście zombie. Dobra, przechodzimy sobie dalej. O, tutaj jest zombie. Kolejny zombie. Ahaha. Dobra, słyszę jakieś dźwięki, więc za chwilę tam podejdę, tylko odbuduję sobie parę barier. Tak, o, dobra, idę sobie, idę. Kici, kici, o, tutaj jest jeden, tutaj jest drugi. Dobra, jeszcze trzy. Dobra, najpierw odbudujemy bariery. Na luziku, czemu się śpieszy? Dobra, oni tutaj podchodzą do mnie. Wcale nie są blisko mnie. Dobra, unikamy ich oczywiście. Oni teraz podchodzą. Okej. Dobra, przez przypadek użyłem bomby nuklearnej. To chyba jest bomba nuklearna. Kurczę, tak się stoi głośno. Dobra, tam. Dobra, gdzie one są te zombiaki, co nie? No. Tutaj widzę, że teleporter jest. O, zombie, nareszcie. Okej, macie z noża. Czekaj. Headshot. Czekaj. Czemu on nie umiera? A, dobra. Nie ma nikogo za mną, jest dobrze. Okej, patrzymy za siebie. A macie, wait. Dobra, z noża tam ich. A co by nie, czemu by nie? Macie tam z noża. I pistolecikiem. O nie, jeszcze nie. W sumie lepiej nożem, tak. No, umieraj tym nożem. Głośni jesteście.
Dobra. Czwarta fala teraz. To dobrze. Tutaj barierę sobie tylko budujemy. O, dobra. Teraz sobie kupimy tutaj tą przejście, tak. Teraz sobie kupimy drugie przejście, no. I lecimy szybko po shotguna. Sonic, nie wiem, Flash, coś jeszcze. Okej, mamy shotgun. Co to jest za dźwięk? O, dobra, to jest zombie. To sobie tam podejdę. A! Nie, nie zbliżasz się. No. Co to jest? A, ja... Lecisz. Wy też. A, za blisko, za daleko. To jest sam raz. Odbudujemy sobie. No i dobrze. A, zostawcie mnie. Mam nóż. I nie zawaham się go użyć, tak. Może sobie pójdę. Dobra, kupimy sobie to i idziemy od razu do ruletki. Tak. Dobra, co wylosuję, co wylosuję. Dziwaczne są te dźwięki, ale dobra. O, dobra, nie za broń, nie za broń. Chodźcie tutaj. Na razie nie włączamy prądu, bo w sumie po co? Na razie mi się przyda bez prądu. Zawsze w każdej chwili mogę sobie je włączyć, więc po co mi? Tylko gdzie oni są? Oni tam gdzieś sobie łażą. Jeden się zbliża. Dobra, może rzucę sobie granat. A, nie może. A dobra, jednak sobie rzucę. Trafiłem? Co? Uciekł. Skubany. Dobra, poczekamy sobie na nich. Poczekamy. Fajna beczka. Poczekamy sobie. O, idzie, idzie, idzie. Dzień dobry. <laughs> Czekaj. Może... Gdzie on jest? To jest jakieś przejście? O, nie. Czekaj, mogę tam? O, nie trafiłem. Skubany. O, dobra, jest. Nie ma go. Tylko głośno to jest strasznie. Dobra, koniec. Może nie. Mam na razie tę broń. Dobra. To... Dobra. Gdzie oni są? Co to są? O, tutaj są. Może sobie pominę. Bo teraz to jest się o, dobra. Wróciłem po przerwie i tak. Mam tutaj ruletkę. O, taka broń. Nieźle, nieźle. Lubię. Dobra. Jest ósma fala. No. I teraz zobaczmy, co to jest.
Jar, jar, łe, łe, łe. Ła, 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 ła. No. I tak, gdzie oni są? Przeładujemy sobie broń oczywiście, tak. Macie granat. Może trafię w kogoś? Nikogo, aha. <laughs> Dobra, patrzę. Za tymi Rexami. Co to jest? <laughs> Okej, lecicie. Bum, bum. Shotgun. Tak, headshot. Nie wiem. Dobra, mamy. O, jest dużo ich. No już mało. Kici, kici. Boom. I tak to się robi. Headshot. Oh yeah. Dobra, która fala? Dziewiąta, okej. To jeszcze na 10 tam chyba będę mógł zrobić. Mam większą szansę na Railguna. Tak. Więc. O, tutaj są zombie. Okej. Gdzie są dalej? Kici, kici. O, tutaj są. No nie, co tam jest? Czekaj, tam jest. Nie, Max Ammo, no nie, no stracę to. Nie, nie włączę prądu. Tutaj są też zombie. O, co tam jest jeszcze? Dobra. No i nie no, stracę to. Dobra, jak stracę to. Czy oni tutaj podejdą? O, chodzą, jest. Okej, lecicie. Okej, jest. Dobra. Teraz 10. fala, czekamy. Czekaj. Aha, jakieś jeszcze zombie są. Dobra, to skipnę. O, dobra, losuję nareszcie. O, Raygun nareszcie, dobra. Mamy. I włączamy od razu prąd. O nie, więc. Dobra, szybko. Robimy Minecraft Speedrun. Weźmiemy sobie ten nóż. Taki lepszy. No. I teraz włączymy ten teleporter.
You have 25 seconds to link with the mainframe.
Dobra, biegniemy. Biegniemy. Dobra, jesteśmy coraz bliżej.